Płaskie barki, czyli jak stoisz przodem, one są takie ścięte. Brak im jest tej kulistości, wyrazistości. Co zrobić? No warto się ich by było pozbyć przede wszystkim atakując odpowiedni region. Tak, i tutaj ważna jest hipertrofia regionalna, czyli odpowiednie zaatakowanie tego obszaru włókien, który jest odpowiedzialny za to wizualne zaokrąglenie tych barków. Tutaj możesz zobaczyć, jak wygląda to w przypadku zawodnika, jaką metamorfozę zrobiliśmy. Jest to oczywiście Adrian, którego na pewno znasz. No oczywiście w pozycji kulturystycznej, w pozycji line-upu. No ale problem ten dotyczy nie tylko zawodników, ale w zasadzie każdej osoby, każdego z nas, każdej z nas też miałem ten problem. Zobacz, tu jest informacja, bardziej grafika, jak wygląda regionalny podział naszych mięśni naramiennych. I teraz ćwiczenie, które warto byłoby zrobić. A ty zastanów się, co to za ćwiczenie i który region ono będzie wspierał. Czy jest to ćwiczenie na przód, czy na bok barków? I już Ci odpowiadam. Jest to ćwiczenie na region A3, czyli jest to teoretycznie przednia część naramiennych, ale patrząc wizualnie zalicza on się do bocznej części naszych naramiennych, a dokładnie przedniobocznej. I to ta właśnie część odpowiedzialna jest za budowanie tej takiej wyrazistości, kulistości mięśni naramiennych. Jest to jedno z wielu ćwiczeń, sprawdź.